Siema! Jak wiecie lub nie, aktualnie w Brawl Starsie jest 28 legendarnych skinów. Dzisiaj ocenię wszystkie i zrobię ranking od najgorszego do najlepszego. Zapraszam do oglądania. Jeszcze na samym wstępie chciałbym poprosić Was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, bo chciałbym zostać Supercell Creatorem. Nic Was to nie kosztuje, a mi bardzo pomoże w dalszym rozwoju na tym kanale. A więc już bez przedłużania, zaczynajmy. Ostatnia w tym rankingu i chyba każdy się ze mną zgodzi, to Nita z ciosami. Wygląda jak jakiś sześcioletni dzieciak w Halloween, któremu coś nie wyszło z przebraniem wampira. A animacje są takie se, jedynie misiek Sigma. Następna w tym rankingu jest zła królowa Pam. Wygląda jak twoja mamuśka po zlaniu cię pasem. Oczywiście to jest żart, kochajcie swoje mamy. Szczerze, animacje ma fajne, tylko ta wieżyczka trochę niedopracowana. Stonks Pam to jest lepszy skin od niej. Ej, czekaj, to miał być film o legendarnych skinach, a dobra. 26 na tym miejscu jest Mecha Bo. Pragnę jeszcze przypomnieć, że oceniam wygląd i animację, a nie to, że skin jest OG. Animacje ma fajne, bardzo mi się podoba, eliminacja przeciwnika, no ale ten wygląd to psuje tą całą harmonię, jest za bardzo kanciasty, dlatego go dałem na to miejsce. Następny jest Robot Mike. No nie wygląda fajnie, jedyne animacje go ratują i nie jest na ostatnim miejscu. Jasny Mecha Colt, niewzorowy. Wygląda, jakby ktoś się na niego zsikał, animacje takie se. No co tu dużo mówić. Mecha Edgar model 00 i 01. Te skiny to jakaś porażka, wyglądają o wiele gorzej od normalnej wersji. Kolory w ogóle się nie komponują, temu drugiemu coś z przebraniem Hulka nie wyszło, ale jest trochę lepszy od pierwszego. Jasny Mecha Leon, niepromienny. Wygląda nawet git, ale nie przepadam za białym kolorem. Pamiętajcie, że to tylko moja opinia i jak chcecie się podzielić swoją, to śmiało piszcie w komentarzach. Animacje są spoko, tylko trochę te kolory psują. Złoty Mecha Bo, to samo co z normalną wersją, tylko że trochę lepszy. Złoty kolor wygląda na taki bardziej lepszy. Jasny Mecha Mortis. Sam w sobie Mecha Mortis jest mega ładnym skinem, no ale ten żółty kolor w ogóle do niego nie pasuje. Animacje takie se. Mecha Colt, drugi najgorszy mecha skin, nie licząc innych wariantów. Kolory pasują do niego, ale ta twarz to chyba z losowych kształtów z Painta wyciągnięta. Pewnie mnie teraz za to zjecie w komentarzach, ale na 17 miejscu daję Wirus Charlie. Wiem, że ma mega ładne animacje, pająki mają inną teksturę, ale nie przypadam po prostu za tym skinem. Nie podoba mi się. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że nie liczę skinów, których się nie da kupić, czyli na przykład Wirus 8-bit czy Antywirus. Scorpion Chuck, nawet ładny skin, animacje takie se, miejsce idealne dla niego. Mecha Kruk, ładny skin, najgorszy ze wszystkich wariantów, ale animacje bardzo ładne. Ciemny Mecha Colt, nie granat, czy tam jakiś renegat. Najlepszy wariant z mecha skinów do Colta, ale jak mówiłem, nie przepadam za tym skinem, więc daję go na to miejsce. Cienisty Mecha Leon, dobra, tym razem się zgodzę z nazwą. Trochę lepszy niż Regenat Mecha Colt. Ja pierdzielę, jak mi się nie chce tego granatu wymawiać. Najbardziej mi się podoba Amina Animacja eliminacji. Ale sobie scenariusz wymyśliłem. Złoty Mecha Kruk. I to jest dopiero skin. Ładne animacje, kolorek piękny i jaki elegant z niego. Sportowiec Stu, piękne animacje, kolorki też się fajnie komponują, no co tu dużo mówić. A więc 10. moim ulubionym legendarnym skinem jest Mecha Gay. Fajna animacja, jak już mówiłem, najlepszy z jego gorszych kolegów. Najlepszy skin do Edgara. Dziewiąty na tym zestawieniu jest mroczny Mecha Mortis. O wiele lepszy... O ja pierdzielę, to powiedziałem takim NPC głosem. O wiele lepszy niż jego obsikany kolega. Animacje są takie se. Następny jest oczywiście Elza. Animacje chyba ze wszystkich dotychczas najlepsze, ale minus to, że dużo lodu. By the way, możecie napisać w komentarzach, ile razy użyłem tego audio. A na siódmym miejscu znajduje się nie kto inny jak UW Spike. Animacja była takie UW, wygląd UW, ulta UW i fajne UW, oczka UW. A zaraz za nim jest, czego mogliście się nie spodziewać, jasny Mecha Bo. Jak już mówiłem, Mecha Bo to najgorszy mecha skin, ale ten wariant bardzo mi się spodobał. Animacja ma takie same jak jego gorsi koledzy, ale ten biały kolor tak dobrze się komponuje, że zasługuje na to miejsce. A piąte miejsce należy do Nocnego Mecha Kruka. Animacje ma piękne, taki sam elegant jak złoty Mecha Kruk, tylko ten czarny kolor tak podkreśla tą jego legendarność. Na czwartym miejscu znajduje się Thor Bibi. Bardzo mi się podoba ogólnie wygląd skina, animacje też ma ładne i to idealne miejsce dla niej. Tylko problem jest taki, że to pay to lose skin. A więc trzecie miejsce należy do Mecha Leona. Najlepszy wariant ze wszystkich możliwych. Animacja ma takie same jak jego gorsi koledzy, czyli fajne, a wygląd jeszcze lepszy. Ten zielony i pomarańczowy kolor tak idealnie do niego pasuje, że niżej go nie mogłem dać. Na drugim miejscu umieściłem Mecha Mortisa. Najlepszy mecha skin, jaki istnieje. Ten fioletowy kolor tak do niego pasuje. Najlepiej skomponowany kolorkami skin. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. Sam go posiadam i super się nim gra, ale niestety, jak już mówiłem przy jego gorszych kolegach, animacje takie se. Ale zanim przejdziemy do pierwszego miejsca, napiszcie w komentarzach, co wy byście tam umieścili, a ja przypnę wam serduszko. A więc możecie teraz zgadywać, co tu umieściłem.
Feniksa Kruka! Najpiękniejszy legendarny skin, nie licząc oczywiście wirusa 8-bita, on lepszy. Piękna animacja, piękny voice line, piękna animacja eliminacji. Nie będę się dużo wypowiadał na temat jego. No to po prostu zasługuje na to miejsce.
Buddy Twillo will be mine. Ohio cat race, ruthless on my mind, yeah.